Ale jak na tę chwilę to studiuję w Stanach.
Hi guys, so we're with Emilcia finally.
Doleciałam do Kalifornii, jestem w LA. Moja cała rodzina przeprowadziła się do Stanów. I don't want to leave! Lecę do LA. A więc doleciałam do Kalifornii, jestem w LA. Czekam na moich rodziców, żeby mnie odebrali, na moją całą rodzinę w zasadzie i w hotelu, jak już się ogarnę, wytłumaczę, o co chodzi, dlaczego jestem tutaj, jakim cudem, na ile, bo niczego jeszcze nie mówiłam. Hej, pomachajcie! Woo! Jesteśmy w Santa Monica, dzisiaj zwiedzanie. Ja jestem po locie, już w Polsce jest teraz trzecia w nocy, czwarta? Więc nie śpię od dawna, ale daję radę. Jeszcze mamy końcówkę dnia zaplanowaną.
U nas jest 6:29.
No, więc Okej, więc jest godzina 23. My idziemy z Filipem, moim bratem, do pokoju. Jestem strasznie zmęczona, ponieważ nie spałam od jakichś 30 godzin. My wstaliśmy, zjedliśmy śniadanie, teraz wychodzimy z hotelu i jedziemy dzisiaj do San Diego na 3 dni. Okej, więc chciałabym wyjaśnić, dlaczego jestem w Stanach, dlaczego wróciłam, ponieważ jeszcze tego na YouTubie nie mówiłam, a więc podczas mojego roku na wymianie moja cała rodzina przeprowadziła się do Stanów, do tego samego stanu, w którym ja byłam, w Utah. Przeprowadzili się tam ze względu na mojego taty pracę i planują tutaj zostać na 2-3 lata, może dłużej. Ja wróciłam do Polski, dlatego też moja cała rodzina nie przywitała mnie na lotnisku, ponieważ oni byli w Stanach. Ta decyzja była bardzo spontaniczna, ale się udało, dlatego ja teraz po 2 miesiącach wakacji w Polsce wracam do Stanów i za miesiąc zaczynam studia. Nie wiem dokładnie, gdzie będę za rok, czy będę cały czas na tej samej uczelni, czy będę w innym stanie, czy wrócę do Europy, tego jeszcze nie wiem, ale jak na tę chwilę to studiuję w Stanach. Szkołę zaczynam 23 sierpnia. Wróciłam trochę wcześniej, ponieważ przyjechali do nas znajomi z Polski i robimy taką wycieczkę po Kalifornii, potem Las Vegas, Grand Canyon i różne inne miejsca. Potem odwiedza mnie moja przyjaciółka na 2 tygodnie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach. Jeżeli będzie ich wystarczająco dużo, to może nagram taki filmik, gdzie odpowiem na pytania, wytłumaczę wszystko bardziej obszernie. Teraz jesteśmy w San Diego, chodzimy zaraz do zoo i potem wieczorem idziemy na miasto. My przyjechaliśmy na obiad, znaczy na kolację.
Na miasto.
O, jaki outfit.
Ale to się tak robi raz, dwa, trzy, cztery, pięć i...
Warm up. Okay, very nice. See more. Now on your marks, get set.
A więc my teraz jedziemy do Vegas, jest 47 stopni na dworze. W takiej temperaturze jeszcze chyba nigdy nie byłam.
Hi guys, so we're with Emilcia finally.
A los 30 años de edad, después de caer del piso 68 de uno de los
Sí.
I'm making Kaya try Texas toast from Raising Cane's.
From where? And what is this sauce?
It's cane sauce.
Is it spicy?
Mm.
That is good.
Good, huh? It's really good. I don't know what's in the sauce.
It's like
It's really good.
Fun fact about Emilcia, and I think that's a lot of Americans that I met. You'll probably not notice it. So, American people are <laughs> spending a lot of money on bullshit.
What?
<laughs> Things that they don't need.
I'm really good at it.
I don't know, maybe, of course, not everyone, but she definitely is. We are driving. She is driving. She's eating sugar. She bought some sweets to try, and it's okay, but it's just sugar.
Oh, I did not mean to do that.
And we're going to my house.
Yeah, first time.
Yay! And actually, I moved there yesterday, so she's the first person that will be there.
American friend?
American friend. Okay, so basically here in the US, they have gums, but they're so sweet.
Poland.
For me, for people from Europe, they're so sweet. So I'm gonna make Emily try Airwaves.
That is so weird.
And I gave it to one of my friends and it was very, I don't like it.
Okay.
And everyone said that it's very strong. Maybe not for you, but
Why is it?
it's strong.
It's very minty.
<laughs> Do you like it or not? Do you prefer American one?
Mm-hmm.
She does, of course.